Witajcie w kolejnym odcinku. Firma Elite Detailer, bardzo dobrze znana na polskim rynku, jeżeli chodzi o produkty. Oczywiście wywodzi się z Pro Elite, to podejrzewam, że już też wiecie. A to jest produkt na owady, Insect Essentiale. Jest to koncentrat. No a ja oczywiście zapraszam Was do praktycznej części tego odcinka i tam zobaczymy, jak on sobie poradzi z robalami. Zapraszam do oglądania.
Moi drodzy, pierwszym plusem tego produktu jest na pewno to, że jest on koncentratem. Od jeden do pięciu do jeden do dziesięć sobie ten produkt rozcieńczamy z wodą, wlewamy go do opryskiwacza. Tak, ja tutaj miałem na przykład takiego ciśnieniowego, bardzo dobrze sobie radzi. I jeżeli chodzi o jego moc, ja bym go tutaj uplasował po środku, ponieważ używałem produktów, które są dużo bardziej agresywne, jeżeli chodzi o rozbijanie tych robali, a w tym przypadku produkt dwie trzy minutki potrzebuje po to, żeby je wzruszyć i czasami zdarza się, że trzeba po prostu jeszcze raz poprawić po płukaniu, bo nie wszystko zeszło, ale tu na tym czarnym jakby tutaj nie widać zbyt wiele, ale ja Wam powiem, że nie jest on najmocniejszy. Wydaje mi się, że jeżeli, jeżeli byśmy sobie tutaj troszeczkę sami do własnych potrzeb dozowali jego ilość do koncentratu, również wyszłoby to bardzo wydajnie, ponieważ tutaj mamy cały litr, a jak wiecie jeden pięć, jeden do dziesięć to nie są duże ilości i wtedy mogłoby być zupełnie inaczej. Ale w tej konfiguracji ma on być przede wszystkim bezpieczny dla Waszego samochodu, dla Waszych zabezpieczeń wosków, kudeków i silantów. I tak też się dzieje, produkt ani na chromach, ani na innych elementach nie narobi szkód. No i myślę, że teraz, tak jak tutaj mamy sezon, gdzie tych robali jest od cholery, to pomoże Wam. No i przede wszystkim nie zbankrutujecie. Bardzo wydajny i o tutaj w tym wszystkim chodzi. No i jeżeli chodzi o inne zabrudzenia organiczne na Waszym lakierze typu ptasie odchody, również sobie z nimi poradzi. Akurat tego nie było tutaj w części praktycznej, ale zapewniam Was, że z tym również daje sobie radę świetnie. Także szanowni Państwo, Insect Essentiale, firma Elite Detailer. Oczywiście zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy, o, o właśnie jakiej rzeczy? No to zapach. Ja zawsze tutaj podkreślam, że Elite Detailer ma zajebiste nuty zapachowe. W tym przypadku jest to Spearmint. Jest to taka bardzo delikatna mięta, którą pewnie kojarzycie z gum do żucia takich amerykańskich, tych pierwszych białych. No i tyle. Dobra, kończę. Ja uciekam. Wam życzę wszystkiego dobrego i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.